Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, ja nazywam się Sylwia i tworzę tutaj treści makijażowe. Dzisiaj robimy sobie delikatny glow makijaż na każdą okazję, także jeżeli zbliża Ci się jakaś uroczystość typu komunia, wesele, myślę, że ten film jest zdecydowanie dla Ciebie. Także biorąc pod uwagę to, że robimy dzisiaj taki makijaż okazjonalny na jakieś uroczystości typu komunie, wesela, żeby było wygodnie, rozświetlająco, z blaskiem. Właśnie dlatego nakładamy sobie pod podkład krem, jakiś fajny, nawilżający i sprawdzony przede wszystkim. Także ja sobie użyję tutaj tego Garniera z filtrem UV. Kolejnym krokiem będzie podkład. Ja bym sobie tutaj wybrała jakiś taki delikatnie kryjący, ale nie totalną szpachlę, więc ja sobie będę tutaj używała właśnie tego podkładu z Kiko, którego ostatnio bardzo często używam, jak mogliście też zobaczyć na innych moich filmach. Wygląda on w ten sposób i fajne jest to, że on faktycznie kryje to, co powinien kryć, ale nie wygląda ciężko na twarzy, a to jest właśnie to, do czego chcemy dzisiaj dążyć. Więc ja sobie lubię go rozłożyć na całą twarz i dopiero później wklepać gąbeczką. Oczywiście, jeżeli wolicie sobie użyć pędzla do tego, nie ma oczywiście problemu. Pędzlem będzie ten efekt troszeczkę cięższy niż gąbeczką, no ale wiadomo, kto co lubi. I jak już mamy wszędzie porozkładane na całej twarzy, możemy sobie zacząć to wszystko wklepywać delikatnie, kawałek po kawałku, żeby nic nie ominąć. I co jest ważne, nie jeździmy sobie tak gąbeczką po twarzy, bo wtedy ściągamy ten podkład, tylko możemy tak sobie pac, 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 pac i po całej twarzy, a przy okazji będziecie mieli delikatny masaż. <laughs> Co jest ważne, oczywiście omijamy sobie całą tą strefę koło oczu. Ja sobie nakładam tylko w zasadzie na nos, tutaj w to miejsce, ale pod oczy, na powiekę i właśnie w sam ten kącik poleci później korektor. Także nie nawarstwiamy za dużo produktów. I jak już mamy podkład rozłożony na całej twarzy, możecie zauważyć, że mam tutaj w niektórych miejscach małych przyjaciół. Także lecimy sobie z korektorem. I teraz tak, jeżeli chodzi o korektor, ja sobie będę korzystała z tego Kiko Milano. Natomiast też Wam bardzo polecam tego NYXa. Ja Wam zaraz tutaj pokażę oczywiście. Dlaczego? Bo on jest właśnie lekki, więc im lżejsze kosmetyki, tym lepiej będzie to wszystko wyglądało też po paru godzinach. Lecimy sobie z korektorem i co jest ważne, chcemy dzisiaj sobie zrobić taki delikatny lifting na twarzy, także najpierw lecimy sobie tutaj pod oko, nie za dużo, im mniej, tym lepiej. Lecimy sobie też od kącika ust w stronę tutaj ucha i z drugiej strony tak samo, bardziej tak.
Jeżeli chodzi o oko, polecimy sobie jeszcze tutaj pod kącikiem. No i możemy dać sobie też delikatnie rozświetlająco na czoło, na koniec nosa, na brodę. No i oczywiście ja sobie tutaj jeszcze dam na te dwie kropeczki na mojej twarzy. Potem całą resztką, którą zostanie nam na gąbeczce, możemy sobie przyklepać na powiekę. Więc tak to wygląda, możecie sobie zatrzymać i sprawdzić, w których dokładnie miejscach nakładamy korektor, żeby właśnie był ten efekt wow. I delikatnie sobie rozklepujemy. Przede wszystkim pamiętajcie, nie trzemy sobie tego, nie chcemy sobie poprzemieszczać tego korektora na całą twarz, dajemy je w te strategiczne miejsca właśnie po to, żeby on był tylko i wyłącznie tam. I w ten sposób wygląda już rozblendowany korektor. Wydaje mi się, że na twarz już na spokojnie możemy sobie to zakończyć i przypudrować sobie to pudrem. I puder sobie schowałam. I ja będę sobie używała takiego zwykłego pudru w kamieniu. Wydaje mi się, że jest najwygodniejszy. Też nie będzie się sypał w każdym możliwym miejscu dookoła. Więc ja sobie użyję tego właśnie z Kiko, ale oczywiście użyjcie sobie na spokojnie swojego ulubieńca, którego korzystacie najlepiej na co dzień, bo wiecie, jak on się sprawdza w ciągu dnia. Ja sobie biorę taki dość spory pędzelek i lecę sobie przede wszystkim pod okiem, ale pamiętajcie, znowu, hasło tego dnia to będzie wklepujemy, nie rozcieramy. <laughs> I jak sobie już wszystko przypudrowaliśmy, ja też dodatkowo sobie przypudrowałam powiekę, żeby łatwiej mi było pracować później z cieniami. Lecimy sobie z konturowaniem. I co ja mogę polecić? Dlaczego też nie robiłam dzisiaj konturowania na mokro? Konturowanie na mokro jest łatwo sobie zrobić plamę. Wiadomo, jakaś uroczystość, stresujemy się, śpieszymy się, więc najlepiej postawić na jakieś produkty, które są łatwe, przyjemne, szybkie i delikatne, bo wtedy jest po prostu ciężej zrobić sobie na twarzy. Więc ja sobie użyję dzisiaj tego Douglasa i to jest fajne, bo masz jedną paletkę, masz praktycznie cały set do konturowania. Oj, trochę, trochę brudna, ale no widać, że korzystam, nie? Więc tak, mamy i konturowanie, takie ocieplenie twarzy, mamy delikatny, fajny róż i również rozświetlacz. Ja zazwyczaj preferuję najpierw sobie polecieć z bronzerem, potem róż i na sam koniec rozświetlacz, więc tak też zrobię, będzie najwygodniej też rozblendować to wszystko razem. Więc ja sobie do konturowania wybiorę taki troszeczkę mniejszy pędzelek, ale puchaty, bardzo puchaty. Lecimy sobie, oczywiście nie nakładamy za dużo, lepiej dołożyć niż potem mieć plamy na twarzy. I tak uważam, że ta paletka nie jest aż na tyle napigmentowana, żeby zrobić sobie jakąś konkretną plamę na twarzy, ale wiadomo, zdarza się najlepszym, więc małe ilości dokładamy, wklepujemy, nie rozmazujemy sobie tego po całej twarzy. A więc takie dwa punkty A i B. Jeżeli chodzi o A, czyli od tej strony, wyznaczmy sobie miejsce między nosem a kącikiem ust, czyli tak mniej więcej dotąd. I jeżeli chodzi o punkt B, Jest to tutaj początek ucha, więc właśnie fajnie sobie też polecimy troszeczkę wyżej, żeby nie robić sobie tego konturowania tego bronzeru do dołu. Dzisiaj skupiamy się na tym, żeby podnosić wszystko, nie lecimy sobie w dół, delikatnie wszystko sobie wklepujemy do góry. Także to jest dokładnie taki ruch, delikatnie. Ja też nie przyciskam bardzo mocno tego pędzla do twarzy, tak delikatnie sobie omiatam, delikatnie sobie wklepuję, nie dajemy za dużo produktu, wszystko sobie strzepujemy i delikatnie sobie dokładamy tam, gdzie akurat potrzebujemy i wtedy będziemy mieli taki fajny, delikatny efekt. I wygląda to mniej więcej w ten sposób. Tutaj mamy stronę z bronzerem, tutaj jeszcze nie. I oczywiście możemy sobie dać jeszcze tak delikatnie, bardzo delikatnie tutaj od strony skroni, ale to już faktycznie omiatamy taką totalną resztóweczką z pędzla. Więc trochę sobie też ocieplimy to wszystko, jak to ma być takie glow, rozświetlające. To właśnie fajnie, żeby też było takie muśnięcie delikatnie słońcem. No to już jak też mamy na tych policzkach wszystko nałożone, możemy sobie tak delikatnie, ale to naprawdę delikatnie, prawie nie przykładam pędzla do twarzy, omieść sobie całe te wszystkie granice, żeby to wszystko się wblendowało nam w ten podkład. I lecimy sobie z drugą stroną. I jak już mamy sobie zrobione konturowanie, ocieplanie w zasadzie bardziej, możemy polecieć sobie teraz z różem. Jeżeli chodzi o róż, to jest na tyle fajny róż, że on jest bardzo, bardzo delikatny. Trzeba ponakładać sobie go konkretnie, żeby mieć efekt taki bardzo, bardzo różowy na twarzy. Tego dzisiaj nie chcemy, chcemy wszystko delikatnie, więc oczywiście delikatnie do paletki strzepujemy sobie wszystko porządnie i dopiero wtedy przykładamy sobie też tak lekko wklepującym ruchem właśnie w tą część na kości jarzmowej i robimy klep, klep, klep. Jak nam mało, możemy trochę dołożyć. Wiecie, że ja generalnie jestem ślepa na róż, także sprawdzajcie sobie po prostu, na ile Wam to wystarcza, ale mój taki tip, bo ja jestem naprawdę ślepa na róż, zamiast sprawdzać sobie tylko w tym małym lusterku, ja lubię sobie spojrzeć po prostu na całą twarz z dalsza, o ile się tak mówi, w dużym lustrze i sprawdzić, czy na pewno go nie widać, bo jak ja patrzę w małym lusterku, czasami nie widzę, ale w dużym lustrze, tak ogólnikowo po całej twarzy, stwierdzam, ok, dobra, to jednak wystarczy, więc sprawdzajcie sobie, kontrolujcie też w dużym lustrze. Jeżeli chodzi o twarz, to na ten moment możemy sobie zrobić tutaj przerwę. Uznałam, że skoro ma być to taki fajny efekt rozświetlenia, a wiadomo, podkład gdzieś tam z pudrem może wyglądać trochę ciężko, stwierdziłam, że to jest bardzo fajny moment, żeby właśnie użyć sobie tego fixing sprayu. I on jest dostępny w Actionie, on jest bardzo tani, a bardzo fajnie właśnie się sprawdza do takiego wygładzenia tej twarzy, żeby zdjąć tą też matowość. Jeżeli nie lubicie takiego efektu, oczywiście możecie to pominąć i lecieć dalej z makijażem, ale wydaje mi się, że to jest właśnie też taki fajny krok przed rozświetlaczem.
żeby ten rozświetlacz tak fajniej wszedł w strukturę tej twarzy. Z daleka psikamy sobie parę razy, no i czekamy, aż to wszystko przeschnie. No i ostatnim krokiem w zasadzie, jeżeli chodzi o twarz, to jest rozświetlacz, także lecimy sobie już z tym ostatnim produktem w paletce. Do rozświetlacza lubię sobie użyć troszeczkę mniejszego pędzla, wtedy mam większą kontrolę nad tym, gdzie ten rozświetlacz faktycznie zostanie. Także lecimy sobie tutaj z kością jarzmową, delikatnie z nosem, z łukiem kupidyna i w zasadzie możemy sobie też dać troszeczkę pod brew. Jeżeli chodzi o nos, te strategiczne mniejsze miejsca, ja lubię sobie to nakładać też palcem, bo wtedy ten blask jest mocniejszy i mamy też większą kontrolę niż pędzelkiem. Delikatnie, żeby się po prostu świecić. I jeżeli chodzi o brew, używamy sobie takiego malutkiego pędzelka. Delikatnie tutaj pod włoskami, ale nie wychodzimy też za daleko z tym. Jak już twarz mamy gotową, możemy sobie na spokojnie przejść do brwi. Ja sobie je na początek wyczeszę na spokojnie z tych wszystkich produktów, które nakładałam na twarz. Wiadomo, gdzieś tam podkład się napomknął, potem jeszcze puder, więc te brwi jednak są troszeczkę ubrudzone od tych produktów. I oczywiście tutaj również użyjcie sobie na spokojnie swojego ulubieńca. Ja oczywiście preferuję tutaj takie delikatne rozwiązanie, czyli zwykły, bezbarwny żel. Wtedy też nie wyjedziemy sobie za daleko. Wiadomo, jak już mamy twarz zrobioną, to byłoby to trochę przykre. No i przede wszystkim też efekt jest dość delikatny, nie przesadzimy z tym. Delikatnie sobie wyczesujemy w bok, żeby po prostu te włoski gdzieś tam siedziały w konkretnym miejscu przez cały dzień. Oczywiście całą listę kosmetyków znajdziecie jak zwykle w opisie pod filmem. No i w zasadzie jesteśmy już prawie na końcu tego makijażu. Zostało nam w zasadzie tylko oko. Także na początek ja sobie palcem rozklepuję to, co mi się tutaj zebrało przez ten cały czas, kiedy robiłam sobie twarz. I będziemy sobie to przyklepywać delikatnie właśnie jeszcze dodatkowo pudrem. Ja sobie biorę taki dość spory, puchowy pędzelek i lecimy sobie po całości, żeby już nam się zbytnio tutaj nic nie zbierało. I jak mamy już to przypudrowane, możemy sobie polecieć cieniami. Ja będę tutaj używała tych samych produktów, których używałam sobie do konturowania twarzy, ocieplania, ponieważ będzie to fajne, spójne i będzie to wyglądało bardziej naturalnie. Także lecimy sobie najpierw z różem na praktycznie całą powiekę, ale tak delikatnie, też nie będziemy tego nakładać bardzo dużo. Ja sobie już tutaj użyję troszeczkę mniejszego, bardziej precyzyjnego pędzla. Nakładamy, trzepujemy i delikatnie wklepujemy sobie w powiekę. No myślę, że tak do połowy powieki na spokojnie wystarczy. Jeżeli wolisz rzeczywiście bardziej różowy makijaż, możesz na spokojnie dać na całą powiekę, to też nie będzie wyglądało źle, bo ten róż jest po prostu bardzo delikatny. I jak już mamy ten róż nałożony, bierzemy sobie inny Już tutaj wybieram sobie trochę bardziej większy, puchaty pędzelek i nabieram sobie właśnie tego bronzera. I teraz tak delikatnie wklepujemy sobie w ten zewnętrzny kącik oka i przeciągamy delikatnie, nie przyciskamy bardzo mocno pędzla do oka. Jak widzicie, praktycznie koniuszkiem tego pędzla sobie tutaj pracuję. Tu już możemy delikatnie sobie sunąć też tym pędzelkiem, żeby delikatnie sobie to blendować, ale też będziemy jeszcze za chwilę to wszystko sobie razem łączyć. I możemy to też przeciągnąć sobie delikatnie właśnie na ten róż, żeby to wszystko wyglądało jak najbardziej spójnie się da. I to samo robimy sobie na drugim oku. I jak już cienie mamy nałożone, mój patent na szybkie rozblendowanie cieni jest taki, żeby wziąć sobie taki mniejszy, wciąż puchaty pędzelek, nałożyć sobie trochę pudru, z którego korzystałyśmy i tym pudrem wszystko sobie tutaj, wszystkie granice sobie omieść. Możecie też to zrobić zwykłym, czystym pędzelkiem, natomiast wydaje mi się, że ten puder też dodaje jeszcze dodatkowego takiego rozjaśnienia na oku. I już na sam koniec właśnie taką resztówką produktu jeszcze sobie delikatnie łączę ten róż z bronzerem. Jeżeli chodzi o cienie, to byłoby w zasadzie wszystko. Jeżeli wciąż Wam troszeczkę za mało, wolicie ciemniejszy ten makijaż, możecie dobrać sobie bronzera, wziąć sobie pędzelek do kresek i wtedy dodać sobie delikatnie na tą dolną linię rzęs, ale nie wyjeżdżamy sobie też przy tym za daleko. I już ostatnią rzeczą na naszej liście do zrobienia są rzęsy. Ja dzisiaj sobie użyję tego tuszu ze Sky High w wersji brązowej, żeby to wciąż było takie bardzo delikatne. Ten tusz jest o tyle fajny, że on wydłuża nam rzęsy, leciutko je pogrubia, ale wciąż wszystko wygląda bardzo, bardzo naturalnie. I jeszcze jednym fajnym takim trikiem makijażowym, który pomoże Wam nie odbijać sobie tuszu na powiece, jest to, żeby wziąć sobie lusterko trochę niżej, patrzeć się w dół i wtedy sobie po prostu malujemy przy takim prawie zamkniętym oku. Więc wtedy ta szczoteczka nie leci na powiekę, tylko fajnie właśnie rozdziela, no i unosi te rzęsy. Myślę, że jeszcze na sam koniec, jako taką wisienkę na torcie dla wszystkich wzrok, łączmy się w tym wszystkim rozświetleniu na twarzy. Kolejnym krokiem są usta. Jeżeli chodzi o usta, ja bym postawiła tutaj na delikatne kolory, jakąś delikatną konturówkę, błyszczyk, coś, co jest łatwo poprawić sobie w ciągu dnia, po obiedzie, po piciu, wiadomo, to się wszystko ściera, zjada w ciągu dnia. Także ja wybrałam dzisiaj konturówkę z Catrice w numerku 010. Wygląda ona w ten sposób. I błyszczyk wybrałam dzisiaj Kiko Milano w numerku 31.
On jest taki bardziej różowy, także też całe światło będzie fajnie odbijać właśnie się od tych ust. Najpierw lecimy sobie z konturówką. Samą konturówkę też dobrałam pod kolor swoich naturalnych ust, także nie będzie się ona odznaczać. No i tutaj już możecie zobaczyć, jak faktycznie delikatnie, fajnie wygląda ten błyszczyk. Jego prawie nie widać, a jednak się świeci. I tak wygląda już praktycznie skończony makijaż. Dla wszystkich srok mamy jeszcze bonusowy krok, czyli możemy dać sobie troszeczkę rozświetlacza w wewnętrzny kącik oka, co jeszcze dodatkowo otworzy nam to oko. Także bierzemy sobie malutki, precyzyjny pędzelek, którego używałyśmy sobie wcześniej do tego łuku brwiowego i delikatnie dajemy sobie jeszcze tutaj w ten wewnętrzny kącik. A więc w ten sposób prezentuje się już skończony makijaż. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy preferujecie bardziej delikatniejszą wersję, czy mocniejszą wersję makijażu na tego typu okazje. Ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie dać lajka i zasubskrybować tego kanału. Do kolejnego. Pa, pa! Pa, pa!